Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Cities Skylines. Dobra, zrobimy to tak. Weźmiemy sobie ulicę i zrobimy sobie dodatkowe ulice. Porobimy sobie w tym miejscu drugą. Okej. I z tą. Ciach. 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 Że miasto cały czas się rozwija, mieszkańcy cały czas się wprowadzają. No i ten odcinek już nie będę korzystał, bo tutaj są jakieś drzewa i tak dalej, więc drzewa raczej sobie zachowam. Zaraz będę mógł lotnisko wybudować. Jeszcze nawet nie wiem, gdzie to lotnisko wybuduję, czy tutaj, zobaczymy. A jak będzie coś takiego. Dobra, mamy taki rejon. Oczywiście potrzebujemy więcej wody. Woda jest potrzebna, za niedługo już zrobimy wszystko w tej grze. Jest idealnie. No i dobra, można sobie tutaj dać rejony mieszkalne, żeby znowu się rozwijały. Cmentarzyska będziemy musieli wybudować. To może tutaj walniemy nawet. Raz, dwa. Co to jest? Klinika. A niech będzie taka mniej. O, proszę bardzo, tu się budują. No to mnie zaskoczyli naprawdę, że tu się zaczęli budować. Skoro ja tutaj wybudowałem bardziej wartościowe rzeczy. No ale niech się budują tutaj. Na razie niech się budują. Elektryczność jest na razie, no na razie tutaj nie ma, ale będzie. Wszystko będzie. Straż pożarną walniemy sobie zaraz. A może tutaj na wyjeździe. A niech będzie tutaj. Policja, no niby nie jest, ale nie ma. Także walniemy sobie policję. Szkoła podstawowa. Jedna, druga, trzecia, średnia, raz, dwa, trzy, uniwersytet i biblioteki dwie. Niech będą. I jakieś rozrywki, parki, mały plac, duży chciałbym. Tutaj, tu może walniemy sobie jakiś park. I tutaj. Okej, jest. Już się zaczynają budować. Tutaj zaraz prąd poleci. Może coś takiego wybudujemy sobie jeszcze. O, proszę bardzo. No i tak, to jest, to jest. Straż pożarna jest. Szkoły wybudowałem. Hmm, przystanków na razie nie ma. Zaraz będą. To tak dalej. Tutaj sobie wybudujemy jeszcze dróżki, żeby dróżki były, żeby byli zadowoleni.
Dobra, standardowo trzeba wyłączyć te linie pomocnicze, bo to irytująca sprawa jest z tym. Fajnie, że do tych parków można sobie drogi dodawać. To też jest eleganckie. Tutaj drogi są już tak porobione, mniej więcej. Pięknie. Cudownie. Zobaczmy, jak to z energią elektryczną wygląda, bo dalej narzekają, jak widać. Sztrum. No już jest połączone wszystko tak jak trzeba, więc już się buduje, to już jest ok, już mają energię, już się cieszą. Lepiej się tego nie da zrobić na razie. Tutaj śmietniki jak najbardziej. Już wyjeżdżają, już pracują. Wody brakuje. Pojechali. No i bardzo dobrze. No i proszę bardzo, następny sektor jest wybudowany, tutaj pięknie jeżdżą. No ale kolejne obszary już są. Są już, zaraz będzie już metropolia, siedemdziesiąt tysięcy ludzi mamy. Możemy budować. Czy coś jest jeszcze dalej? Megapolis jeszcze jest dziewięćdziesiąt, a później już nic, koniec. Koniec. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.